Mamy to, moi drodzy. Właśnie przyjechały. Kurier z InPostu postanowił wnieść. Nawet nie ciężka paczka była z piętnaście kilo, więc dał radę. Najważniejsze jest to, że zobaczcie, opony wyczyszczone, e, łożyska powymieniane, uszczelnione, wszystko ładnie. Widzę, że gdzieś tam jeszcze tutaj uszczelniacz trochę wystaje. No to dobrze, przynajmniej widać, że uszczelnione było. Robota łącznie zajęła pięć dni roboczych. W poniedziałek wysłałem, w piątek odbieram. To są stare łożyska, zobaczcie. Przyczyną nie była woda i korozja, tylko po prostu wyrobienie się podczas slajdowania. Więc miejcie, miejcie to na uwadze, że fajnie się slajduje hulajnogą, no ale jak są tanie chińskie łożyska, niestety, no to wtedy może się tak stać. Natomiast na tych nowych S K F-ach, które są tam włożone, już takie coś nie powinno wystąpić. A jak wystąpi, to wiem, gdzie się zgłaszać do najlepszego serwisu w Polsce obecnie. H N D Electric, moi drodzy. Jeszcze tylko niech ktoś przyjdzie tutaj i tu mi złoży, bo trochę mi się nie chce. A chciałbym pojeździć przed urlopem. Zanim położę się na plaży, to chciałbym jeszcze troszeczkę pojeździć, bo więcej stało ostatnio w tych wszystkich tuningach i serwisach, niż ja na nie jeździłem, no. Ale to nic. Wszystko gra. Zaraz składamy. Jakbyście się zastanawiali, jakie to są łożyska, to już Wam pokazuję tutaj sześćset dwadzieścia cztery R S. Takie jest łożysko jedno i to jest większe i są takie dwa i macie dwa mniejsze sześćdziesiąt dwa zero trzy R S. Czyli takie dwa łożyska musicie założyć. Widzicie, że nie ma tutaj grama rdzy, po prostu wzięły i się wyrobiły, no najzwyczajniej w świecie. Także nie fisiujcie mi tu o żadnym myciu. Nam jest naprawdę dobrze wodoszczelna. Następnie tarcze. Jeżeli będziecie instalowali tarcze, to bardzo ważne, żeby je po prostu na początku wyczyścić, a następnie warto je odtuścić. W takiej pozycji, póki jeszcze nie są założone, a potem załóżcie je w jakichś rękawiczkach, żeby nie były tłuste. I takiego, e, zobaczcie, odtłuszczacza ja używam. Bardzo dobrze odtłuszcza. Wszystko sobie możecie tym odtłuścić. A stare łożyska to można tylko zrobić tak. Jedno koło już jest, pięknie siedzi, wszystko gra. Kabel przyciągnięty, o matkę, ile się męczyłem. Słuchajcie, na komputerze w tym momencie mamy wskaźnik error, e, silnika. Zobaczmy, czy w przypadku, kiedy mamy awarię silnika jednego, to czy jesteśmy w stanie jechać. Jak to zrobić? A, nacisnąć manetkę gazu. No i jesteśmy w stanie. No i pięknie. Zaraz trzeba będzie tarczę tylko jeszcze ustawić, żeby nic tam nam nie przeszkadzało. Będzie pięknie. Gotowa, moi drodzy. Gotowa, gotowa do jazdy. A jako że swego czasu, jakieś prawie dwa miesiące temu zrobiliśmy tuning optyczno-mechaniczny, to opowiedzmy teraz o tym, bo wielu z Was ciekawiło się, co tu zostało zmienione, co tu zostało wymienione, co tu zostało naprawione a, i ulepszone. No to jedziemy po kolei, zaczynając od kierownicy.
Na kierownicy, moi drodzy, pojawił się nowy czujnik, który wrzuciłem pod tym filmem z A S G. A jest tam dostępny link z AliExpress, możecie zamawiać. Jakieś trzy tygodnie się czeka na taki. No i przychodzi Wam elegancko. I uwaga, on jest bardzo fajny, bo jak dłużej postoi, nie wiem ile dokładnie, czy pięć czy dziesięć minut, to on się wyłącza. A wystarczy, że ruszysz tylko tak kierownicą, on się automatycznie odpala. I generalnie pokazuje dokładnie to samo i w taki sam sposób, jak pokazało tamten, ale wygląda trochę lepiej, bo jest taki, widzicie, no, no trochę lepiej wygląda i dodatkowo ma tą e, szybko zdejmo-, zdejmowalny przycisk, czyli naciskacie i cyk, zeskakuje od razu, a, i zanosicie sobie do ładowania. To jest ważne, dlatego że tamten miał taki długi, przypałowy, o, aż taki długi miał, e, ten uchwyt i to było denerwujące, bo tak by Wam wystawał ten czujnik. Ja ją wtedy, e, skróciłem praktycznie ten tamten i tutaj złapałem zipami i no i tak się trzymał na zipach, a ten już się trzyma porządnie na tym, ale i tak czy inaczej tutaj od dołu puściłem zipa jeszcze dodatkowo, żeby się nie ruszał. No i ładnie wygląda, komponuje się idealnie, pasuje świetnie. Kolejną zmianą, jaką zrobiłem, wróciłem do stokowych gripów Nami. E, no, są bardzo wygodne. Zmieniłem je przede wszystkim dlatego, że tam tamte gripy trafiły właśnie tam, a tutaj gripy Nami jednak dobrze kleją i są mięciutkie, są akurat. Także jeśli macie gripy Nami, zostawcie je sobie, bo są super wygodne, chyba że chcecie jakieś grubsze, większe, cięższe, piankowe, plastikowe, jakie tylko będziecie chcieli, to sobie zmieniacie. E, kierownica. Kierownica, moi drodzy, karbonowa, założona, żeby pasowała do tego karbonu, ale też przede wszystkim, żeby pasowała zielonym już do całego schematu kolorów. Widzicie, to jest praktycznie to samo, jeden do jednego kolorystyka. Więc dlatego przede wszystkim ją zmieniłem. Jak zoba-, gdyby była tylko karbonowa, to może bym się jeszcze zastanawiał, czy zmieniać tamtą kierownicę, którą miałem, ale że jest karbonowa z zielonym fajnym napisem, to pasuje idealnie. Kolejną rzeczą, jaką tutaj zrobiłem, jest jeszcze ta zmiana z powrotem tych przełączników świateł i klaksonów na prawą stronę, dlatego że bardzo miałem kable napięte. Tutaj sobie muszę za chwilę spiąć je tak w ten sposób, żeby były nisko pod kierownicą. A niestety w tej wersji, którą ja mam, czyli trzydziestka dwójka, kupiona już półtora roku temu, tutaj były za krótkie kable. A przez to tutaj, jak był ten y, klakson umieszczony w tym, w tym miejscu, to ten kabel był bardzo napięty. W tej najnowszej wersji podobno są ciutkę dłuższe kable, więc tam już możecie kombinować sobie i na prawo, i na lewo. Ja osobiście polecam Wam mieć po lewej stronie, a ja ze względu na to, że chciałem mieć te kable jednak takie nie, nie odstające, tylko w taki sposób zaraz je pospinam, to sobie zamocowałem z powrotem na prawą stronę. Tak naprawdę używam tylko klaksonu, a kierunkowskazów to nie używam, bo i tak tu są średnio widoczne. W dzień już na pewno nikt ich nie zauważy. Kolejną rzeczą, jaką zrobiliśmy, to był serwis tego e, dampera. Dlatego, że oryginalny ten damper, to on, wiecie, kosztuje trzysta, może czterysta złotych.
I ten damper skrętu jest, że tak powiem, słabo uszczelniony i często dosłownie po miesiącu, dwóch, trzech jazdy po prostu przecieka najzwyczajniej w świecie. Tak samo się działo z moim. Mój akurat zaczął przeciekać po prawie roku, delikatnie został uszczelniony, uzupełniony płyn i w tym momencie chodzi jak masełko. Masełko. Dodatkowo dokręciliśmy tutaj jeszcze te podkładki ozdobne. No i to jest cały tutaj serwis wykonany. Kolejną rzeczą, jaka jest, to jest ta, że w tej trzydziestej dwójce, którą ja miałem, było stare, e, stary trzpień, czyli został wymieniony na nowy. Trzpień dostałem w ramach gwarancji e, od Nami. E, wartość takiego trzpienia, gdybyście chcieli go kupić, ludzie widziałem, że sprzedają po siedemset osiemset złotych. E, no ja go dostałem w ramach gwarancji, w ramach wymiany. W najnowszych już tego problemu nie ma, pamiętajcie. Tutaj, jeśli spojrzycie od spodu, to powinien być taki właśnie stalowy kolor. Jeśli jest czarny, to znaczy, że macie jeszcze stary i trzeba go wymienić dla bezpieczeństwa. Dodatkowo tutaj e, te łożyska, które wymienione były, no to e, to łożysko, które tu wymienione było już wcześniej, e, zostawiłem. E, po prostu daliśmy świeży smar i wszystko hula. Wraz z tym trzpieniem e, całym oddolnym został wymieniony też tutaj ten górny stożek. Teraz trochę inaczej się zakręca, przez to ten, ta obejma jest trochę inaczej, wcześniej była w inną stronę. To też zależy, jak się z fabryki trafi, jak ten stożek jest uformowany i jak się ostatecznie skręci w tym miejscu, ale tym się nie przejmujcie. Kolejną rzeczą, jaką zrobiliśmy, to są te błotniki, zarówno przedni, jak i tylni. Został obłożony folią hydro i teraz mają taki karbonowy, piękny wzór na sobie. Czy ona jest wytrzymała? Mam nadzieję, że będzie wytrzymała. Nie oblepiłem też tego dodatkowego błotnika, no, ze względów stylistycznych, jak go zdjąłem. I tak nie, że w deszczu, a jeżeli już mnie złapie i trochę mi spodnie zmokną, to nie jest jakiś mega problem. Zazwyczaj podczas deszczu dobrym patentem jest postawienie tutaj buta i wszystko się zatrzymuje na bucie, przynajmniej większość. No chyba że jedziecie po naprawdę dużych kałużach, no to wtedy fontanna trochę leje do góry i będziecie mieli plecy mokre. Kolejną rzeczą e, to są oczywiście te naklejki Magura, ale to są, to są detale, które sami sobie możecie w każdej chwili nakleić. Możecie sobie nakleić co tylko chcecie, jak widzicie tutaj, tutaj, tutaj. Kolejną rzeczą są porty. Porty ładowania w tej trzydziestej dwójce mojej wymieniłem na te nowe porty. Te nowe porty to są już te zamykane i te nowe porty dostaniecie już w każdej najnowszej sztuce Nami. Mało tego, tam jeszcze dostaniecie większą baterię i dostaniecie też silniki na szybkozłączkach, co jak zauważyłem w tym momencie, kiedy musiałem zdemontować silniki, jest bardzo przydatne, więc cieszcie się, że macie te szybkozłączki i radujcie się nimi. Tutaj od razu trzeba było wymienić, oprócz tych klapek, trzeba było wymienić całe porty.
E, no, bo dlatego, że tutaj e, wystąpiła taka sytuacja, że przy odkręcaniu po prostu te, te obejmy tutaj pękają najzwyczajniej w świecie. No i trzeba było założyć nowe kable, nowe porty i nowe zamykania, nowe zatyczki. Więc teraz mam już te najnowsze, które są w tych najnowszych czterdziestkach, e, dwupinowe, widzicie, dwa piny, cyk, bardzo łatwo się wpina, łatwiej niż tam, a kiedy były trzypinowe, no bo tam trzeba było celować, żeby trafić, a tutaj nie trzeba celować, bo macie po prostu wkładacie i działa. Kolejną rzeczą było naklejenie tych napisów po w obu stronach i zamiana, e, zamiana, słuchajcie, tych sliderów. Te slidery zostały wymienione z tamtych e, plastikowo-aluminiowych na całkowicie aluminiowe i one są już naprawdę solidnie wykonane, w całości są z aluminium i powinny być o wiele bardziej wytrzymałe przy ewentualnym crashu na bok i powinny Wam ochronić hulajnogę. Tamte były dobre, te takie najtańsze, które miałem jeszcze wtedy w Wisecie, no to tamte to po prostu były jednorazowe, czyli uderzyliście w coś i one pękały i odpadały. E, tutaj zobaczcie, mam nakrętkę od spodu na wentylu, dlatego że ta nakrętka powoduje, że e, przytrzymuje ten czujnik ciśnienia. No i warto ją mieć, warto ją założyć. Mnie się za pierwszym razem jej nie chciało założyć. Marcin podczas zakładania tego nowego czujnika założył mi je, no i już są. Jedyne problematyczne jest to, że po prostu trzeba mieć ze sobą kluczyk w przypadku, kiedy chcecie dopompować oponę. No ja zazwyczaj dopompowuję w domu, a jeśli przyszłoby mi na trasie dopompować, no to mam ze sobą zawsze kluczyk i odkręcam i dopompowuję. Kolejną rzeczą było malowanie tych sprężyn. Zarówno przód, jak i tył zostały pomalowane w takim e, srebrzystym chromie, e, w kolorze zielonym. No absolutnie przepięknie to wygląda. E, to jest stylistyczne, stylistyczne, stylistyczna modyfikacja, więc gdybyście się zastanawiali, czy te sprężyny są jakieś twardsze, a dłuższe, nic z nimi nie robiłem, jedynie zostały pomalowane. Natomiast to, co zrobiłem podczas tego, że mieliśmy zdjęte koła i wykorzystałem to, było podkręcenie, usztywnienie zawieszenia. Czyli w tym momencie podkręciłem sobie tam od dołu o jakieś dwa zwoje do góry. I w tym momencie w stosunku do fabrycznego mam o dwa zwoje wyżej, zarówno z przodu, jak i z tyłu są, zostały podniesione. Nie jestem w stanie Wam tak, chyba że jestem, zrobimy zooma, to zobaczycie, ile tam jest zwojów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć chyba prawie zwojów jest widocznych w tym momencie od dołu. I teraz naprawdę ona już się tak nie ugina jak fabrycznie, tylko po prostu jest, co na początku jest fajne, każdemu się będzie wydawało fajne, bo szczególnie jeżeli jeździliście wcześniej sztywnymi hulajnogami, czyli wszystkimi poza nami, to będzie Wam się wydawało, że ona pływa.
Ale to pływanie jest fajne, jeśli naprawdę dużo jeździcie po offroadzie. Natomiast jeśli nie jeździcie po offroadzie, tylko ścigacie się raczej po asfalcie, to wtedy pamiętajcie, żeby mieć to zawieszenie twardsze, lepiej się wtedy składacie w zakręty, lepszą macie stabilność, mniejszy wobbling z przodu, a co najważniejsze, macie lepsze, lepsze przyspieszanie, bo ona mniej siada, więc szybciej się zbiera, szybciej łapie trakcję, szybciej się usztywnia całe zawieszenie dzięki temu, że jest ono twardsze. Odbicie. Odbicie jest bardzo ważne, jeżeli jeździcie po offroadzie, no to to odbicie musi być ustawione tym pokrętłem w lewo. Im bardziej w lewo przekręcicie, tym będzie szybciej, bardziej w prawo to będzie wolniej odbijała. Ja jeżdżę na raz, dwa, trzy, do, na maksa w prawo i około cztery, pięć kliknięć w lewo. To jest dla mnie takie dobre ustawienie na asfalt i polecam Wam takie ustawienie, jeśli ważycie w, pomiędzy siedemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt kilo, to to jest dobre ustawienie, ale to jest zawsze indywidualna sprawa, dostosujcie sobie tak, jak uważacie. Jeśli uważacie, że za bardzo Wam podskakuje, za szybko Wam podskakuje i odbija, no to wtedy możecie sobie skręcić i to ona będzie wtedy wolniej po prostu odsysała to powietrze i uwalniała tą sprężynę. Także pamiętajcie o tym. Kolejną modyfikacją, jaką została tutaj wykonana, to jest oczywiście zmiana hamulców i to zostało zrobione dużo wcześniej. A mówię tylko o tym, że gdybyście chcieli u siebie robić, no to macie tutaj listę pełną modyfikacji. Zmiana hamulców na Magury M T pięć E i to są w zupełności wystarczające hamulce. Te oryginalne też są wystarczające, wierzcie mi, ale no M T pięć mają o wiele lepszą charakterystykę pracy. Ja jestem zboczony pod tym względem, lubię, jak wszystko jest perfekcyjnie a tutaj zrobione, dlatego mam M T pięć E i są bardzo dobre i nie zastanawiajcie się nad montowaniem czegokolwiek innego. Pamiętajcie tylko o jednym. Klocki hamulcowe tutaj zużywają się bardzo szybko. Wiąże się to z tym, że to są klocki no, stworzone dla rowerów, a nie dla hulajnóg, które jeżdżą praktycznie tak jak motory. Więc weźcie to pod uwagę, że jeżeli szybko jeździcie i przyspieszacie, szybko przyspieszacie i hamujecie i tak na zmianę, a praktycznie tak się jeździ właśnie na Nami a, przez większość czasu, to te klocki potrafią się zużyć. Jak szybko? Średnio od trzystu do pięciuset kilometrów to jest, to jest taki dystans, po którym już musicie spojrzeć na te klocki i ewentualnie je wymienić. Ja mam w tym momencie wymienione te klocki na sztuki nówki, a przy okazji zostały podszlifowane adaptery. Dlaczego? Dlatego, że ciężko jest dobrać adaptery do tych tarcz. Oryginalnie macie tarcze tutaj sto sześćdziesiąt z tymi adapterami oryginalnymi, jakie tam wychodzą razem z tymi hamulcami Logana, i one są dobrze ustawione. Natomiast jeżeli założycie inne hamulce, to te adaptery już trzeba będzie dostosować. I te adaptery zostały tutaj podszlifowane w takim celu, żeby klocek łapał tarczę w stu procentach. W tym momencie łapie w około dziewięćdziesięciu, myślę, siedmiu procentach, Nie wiem, z pół milimetra może jest tego dystansu pomiędzy tarczą a górną częścią klocka, więc może z pół milimetra klocka nie będzie mi zbierała, ale praktycznie te dziewięćdziesiąt pięć procent tego klocka, ustalmy, że to jest dziewięćdziesiąt pięć procent, jest zbierane. To jest ważne, dlatego że wykorzystujecie dzięki temu całą powierzchnię klocka i lepsze macie hamowanie. Mało tego, jeżeli będziecie tak jeździć, tak jak ja jeździłem na ostatnich klockach, no to potem jak je zdejmiecie, to się okaże, że dwa milimetry prawie miałem klocka niestartego, co tak naprawdę w niczym nie przeszkadza, bo hamowała dobrze, tyle że jeżeli spojrzycie z góry i stwierdzicie, że o, jeszcze jest dużo klocka, a tymczasem spojrzycie od dołu i się okaże, że tego klocka już tam praktycznie nie ma. Więc ważne jest, żeby jednak ustawić sobie te adaptery, żeby Wam te tarcze zbierały w stu procentach, jeździły po klocku, w, po pełnej powierzchni klocka. Dokładnie tak. Napisy Nami z każdej strony naklejone, bardzo ładnie to wygląda, dodaje jej charakteru. Co jeszcze tutaj zmodyfikowaliśmy? Moi drodzy, ten deck został wymieniony i to jest taki deck, który Marcin z A S G zrobił mniej więcej taki wzór i ja użyłem tego wzoru, nie chciałem już kombinować, nie chciałem zmian, nie chciałem już dłużej czekać, a i tak długo czekałem, bo prawie trzy tygodnie zeszło z zrobieniem wszystkiego. To są trzy tygodnie w sezonie wyjęte z, wiecie, z życia, z jeżdżenia, więc to bolało, to bolało, bo czasu się nie odzyska, pamiętajcie. Natomiast to, żeby to już wszystko szybko było zrobione, no to, to jest kwestia tego, czy są części dostępne, jak szybko oni są w stanie to wszystko zrobić. Na malowanie sprężyn czekaliśmy długo, na malowanie błotników czekaliśmy jeszcze dłużej, a, a na wycięcie deku, e, okleiny i zamówienie tej okleiny, no czekaliśmy też prawie dwa tygodnie, więc weźcie to pod uwagę, że z takimi modyfikacjami schodzi. Jeśli je robicie, to róbcie je poza sezonem, a nie w sezonie. No ja akurat w tym momencie miałem chwilę czasu, a, że tak powiem, w, w pracy byłem bardzo zajęty, więc stwierdziłem, że zostawię, ale nie, nie spodziewałem się, że aż trzy tygodnie zejdzie. No to są różne, różne tam, że tak powiem, kwestie, których się nie przeskoczy. Pamiętajcie też, że Marcin z A S G, teraz tutaj Wam wyprostuję, Marcin nie robi takich rzeczy masowo, on nie oferuje się nigdzie, zrobił to, że tak powiem, po koleżeńsku, miał akurat taki wolniejszy okres i miał chwilę czasu, żeby to zrobić. Natomiast jeśli chcecie mu wysyłać taką Nami, no to naprawdę musicie się dobrze dogadać. Powiem Wam tak, robocizna wyszła za to wszystko prawie dwa tysiące złotych za samą robociznę, za części i za, no, za wszystkie elementy, które tutaj zostały zmienione, Łącznie z hamulcami, liczmy już, wyszło prawie cztery i pół tysiąca złotych. Więc weźcie to pod uwagę, że to był tuning za prawie sześć i pół tysiąca złotych i moi drodzy, to nie są małe pieniądze. A jeszcze weźcie pod uwagę, że ja za tą Nami dałem dwadzieścia jeden klocy, a wy w tym momencie jesteście w stanie kupić za ile? Za piętnaście szesnaście i już z baterią większą czterdziestką. Ja rozważam baterię pięćdziesiąt, ale przy baterii pięćdziesiąt trzeba by wypchnąć dużo okablowania na zewnątrz, dlatego chyba wejdę jednak w czterdziestkę, ale jeszcze nie teraz, prawdopodobnie na nowy sezon. Teraz nie ma sensu już jej zmieniać, sezon się za chwilę kończy, jeszcze może z dwa miesiące zostały jeżdżenia. A ten, ta, ta pojemność, którą mam, trzydziestka dwójka, wystarcza mi w zupełności. A tylko dopiero wtedy zauważyłem, kiedy zacząłem latać z chłopakami, gdzie lataliśmy naprawdę wtedy szybko i zrobiliśmy dosyć duży dystans, bo sześćdziesiąt kilometrów, a zazwyczaj, nie wiem, moja normalna jazda z jakimiś przerwami, zwolnieniami po ścieżkach rowerowych, nawet przez całe miasto, to są dużo niższe prędkości i dużo mniejszy dystans i nigdy się nie przejmowałem zasięgiem. Dopiero wtedy odczułem to, kiedy z nimi polatałem po tych ich dzikich terenach w, tych, w tej pięknej Częstochowie. Więc jeśli chcecie kupić trzydziestkę dwójkę w tym momencie, no to jeśli macie używaną w dobrej cenie, no to kupujcie. Jeśli natomiast myślicie o nowej, to pamiętajcie, że nową Nami jesteście w stanie kupić teraz za piętnaście, piętnaście pięćset, szesnaście tysięcy, jakoś tak, takie oferują na O L X-ie. Więc zamawiajcie, no bo no nie ma nic lepszego w tym momencie. Nie ma nic lepszego i długo nie będzie. E, Jeśli Michael Sha postanowi zrobić nową wersję Nami, to będzie, nie wiem, nie wiem, co tu jeszcze może zmienić. Może zrobi mocniejsze silniki. Słyszałem o modyfikacji, gdzie ludzie z e, Kabu Kinga G T wsadzają silniki do Nami, łączą je z tymi kontrolerami e, Nami, które są, i wtedy Nami jest szybsza o jakieś piętnaście procent. Dlatego, że tamte silniki są trochę mocniejsze. Tamta hulajnoga dużo więcej waży i ma gorsze kontrolery, przez co jeździ tak samo jak Nami, a nawet przyspiesza gorzej niż Nami. Ale jeżeli włożycie te silniki do Nami, no to wtedy jest moc. I tak słyszałem, że podobno robią. Może to rozważę, ale to rozważę tylko wtedy, jeżeli miałbym jakąś krytyczną awarię silnika Nami. Wtedy ewentualnie rozważę zakup silników z Kabu Kinga G T. Natomiast teraz tu już wszystko jest zrobione. Absolutnie nie chce mi się już więcej nic zmieniać. Tą baterię ewentualnie zamówię w przyszłym roku, a teraz trzeba jeździć, trzeba jeździć, bo pogoda jest akurat. Zanim zaczną się deszcze, zanim zaczną się śniegi, zanim zaczną się złe warunki atmosferyczne, trzeba jeździć. Pamiętajcie o jednym.
Jazda na Nami wymaga naprawdę rozsądku i takiego troszeczkę obycia się z hulajnogą. Ja już się troszeczkę z nimi obyłem przez ostatnie prawie już trzy lata i już wiem, że w tym momencie nie wyobrażam sobie jeździć na niczym innym niż jak na Nami. Zamówiłem klimę. Klima będzie teoretycznie w przyszłym tygodniu i klima będzie taką mniejszą wersją Burne, która będzie na powiedzmy takie codzienne przejażdżki, szybkie, gdzieś tu, gdzieś tam. Natomiast jeśli mam wyjeżdżać i miałbym wybierać pomiędzy czymkolwiek innym, nic innego. Nic innego, moi drodzy. To, jak to jeździ, jak to przyspiesza, jaką to ma charakterystykę tego zawieszenia. Nic nie ma takiego zawieszenia na rynku. Podobno ten Tavern, jeśli to jeszcze rozważalibyście, Fighter, bodajże taką ma nazwę, Tavern Fighter. On jest jeszcze podobno fajny, szybki, ale widziałem wyścig z Nami, przegrał. Było ponad siedemdziesiąt sekundy wolniejszy przy przyspieszaniu. Nie mówię, że to jest jakaś wielka różnica, a Tavern fajnie wygląda, natomiast e, widziałem, że tam chyba nie dają w standardzie dampera skrętu, a charakterystykę, budowę ma mniej więcej taką jak Dualtron e, Thunder, e, a Dualtron Thunder wobluje niemiłosiernie. Zresztą wszystko w Dualtronie tam jest praktycznie dramatycznie zrobione. Już nawet sama manetka gazu. Te hulajnogi są po prostu zrobione tylko po to, żeby, żeby przyspieszały i tyle. A ktoś zapomniał, że jeszcze liczy się zawieszenie, że liczy się e, sama charakterystyka manetki gazu, jak ona pracuje. Tam jest zero-jedynkowo. Tutaj w Nami, wiecie, gaz chodzi mięciutko jak masełko. Naciskacie przycisk a, i wiecie, że jak dotkniecie jeszcze pół milimetra dalej, to ona pojedzie szybciej albo wolniej. Ostatnią rzeczą, którą tutaj zmodyfikowaliśmy, o której warto też powiedzieć, bo jest bardzo dużo pytań, moi drodzy, tak na koniec, to jest manetka gazu. Dlatego, że ta manetka gazu normalnie łapała gdzieś po około dopiero dwóch centymetrach wciśnięcia. Ale ważne jest to, żebyście rozróżniali coś takiego, co się nazywa opóźnienie e, działania versus tak zwany lag, czyli opóźnienie po wciśnięciu już tego gazu, do, po, do, po dojściu do tak zwanego, tak zwanej stycznej e, tutaj układu, tak? Czyli jeżeli wciśniecie ją o dwa centymetry, to ona dopiero zacznie się stykać i w tym momencie jest jeszcze około zero przecinek trzy dziesiątych sekundy opóźnienia. Na czym to opóźnienie polega? Już Wam pokazuję. Zobaczcie. W tym momencie moja manetka łapie po pół centymetra, nawet nie. To jest pół centymetra.
Pół centymetra. Ale jeżeli przypadkowo wciśniecie gaz, bo stoicie na postoju i przypadkowo klikniecie, nie? W ten sposób. Widzicie, co się dzieje? Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, dlatego że jest opóźnienie. Widzicie? Jak przytrzymam chwileczkę dłużej, dosłownie zero przecinek cztery dziesiąte sekundy, to w tym momencie dopiero rusza. Więc jeżeli przypadkowo klikniecie ją, nic się nie dzieje, bo na tym się zastanawialiście i tego się obawialiście. Nic się nie dzieje przy przypadkowym miźnięciu jej. Możecie miziać, miziać i miziać, nic się nie stanie. Natomiast jeśli przytrzymacie chwilę, uuu, to się uwalnia moc, moi drodzy. Więc pamiętajcie o tym. Modyfikacja manetki to jest złoto. To naprawdę zalecam każdemu. Ale powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Marcin, jako że robi te kłady swoje, to jest bardzo wyczulony na, też na, na, na szczegóły. Oprócz tego e, wszystko zostało tutaj przesmarowane. E, wszystko zostało podokręcane. E, porobiliśmy bardzo dużo różnych takich rzeczy, na które się nie zwraca uwagi e, w ogóle, e, chociażby nawet to, jak ona jest tutaj uszczelniona. Teraz ta nowsza wersja jest już trochę lepiej uszczelniona, ale oryginalna jest dosyć słabo uszczelniona, moi drodzy. Tam te kable, gdzie wchodzą, e, jest dziura. Teoretycznie nic się tam nie powinno wlać, jeżeli normalnie jeździcie i nie lejecie tam karcherem mocno. Natomiast jeżeli lubicie pryskać karcherem z każdej strony, to weźcie to pod uwagę, że tam może być słabo uszczelniona. To też uszczelniliśmy. Podsumowując, to jest Nami Burne trzydzieści dwa, która, słuchajcie, ma wszystko zrobione na tip-top. Tutaj nie ma ani jednej rzeczy, na którą możecie powiedzieć, że ach, jeszcze może to bym zmienił. Nie ma. Zastanawiałem się jeszcze nad amortyzatorem skrętu, czy nie zamówić tego koreańskiego R X-a, ale ten koreański R X ma to do siebie, że po pierwsze kosztuje pięćset dolarów, po drugie ma taką samą charakterystykę pracy, a nawet trochę mniejszy kąt skrętu wy-, wytwarza. Więc na razie pojeżdżę na tym, a potem ewentualnie rozważę tego R X-a gdzieś tam w przyszłym roku. Zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, najważniejsze, co możecie tutaj zrobić, to ładujcie zazwyczaj do osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent na maksa, jeżeli jeździcie codziennie na krótkich dystansach. Jeżeli jeździcie na długich dystansach, to ładujcie do stówy, ale na maksymalnie powiedzmy dzień przed jazdą, tak? Czyli nie ładujcie na maksa i nie zostawiajcie jej, żeby stała przez kilka dni, a tydzień, dwa albo trzy naładowana, bo ogniwa puchną i tracą żywotność. Co jeszcze? Martwiliście się często, czy żywotność takiej baterii to jest pół roku, rok czy, czy dwa lata. Moi drodzy, nie przejmujcie się tym. Te baterie to są baterie L G.
I tutaj to, te, te ogniwa, które ja mam, to są jeszcze te stare ogniwa. Natomiast w tych najnowszych czterdziestkach są już te ogniwa najnowsze pięćdziesiąt T, które są po prostu super wytrzymałe. To są ogniwa dwadzieścia jeden siedemset i tam będziecie mieli żywotność przez najbliższe dziesięć lat spokojnie. Jeżeli będziecie o nie dbali w taki, w taki sposób, że nie będziecie ich przeładowywać zazwyczaj, to jeżeli postanowicie pojeździć tylko trzy kilometry, nie ładujcie do stu procent. Macie tam siedemdziesiąt pięć voltów, wierzcie mi, że przejedziecie na tych siedemdziesięciu pięciu voltach jeszcze daleko.
No dobra, no to ja teraz idę coś polatać. Może coś jeszcze dogram, a, a jak nie dogram, no to nie, no dogram. Wiadomo, trzeba teraz pojeździć na Nami i pokazać, jak ona jeździ, nie? No ale to będzie w następnym filmie. Pozdro.
Na koniec pokażę Wam coś. Zobaczcie, jak ona z profilu wygląda przepięknie. No przepięknie. Mm.
piętnaście koni mechanicznych, czterdzieści sześć kilogramów wagi, jedenaście cali koła. Absolutny hicior. No nie ma nic ładniejszego i szybszego w tym momencie. Gdybyście się zastanawiali jeszcze, czy kupić to, czy kupić tamto, jest tylko jedna hulajnoga, na którą warto wywalić pieniądze w tym momencie. I to jest właśnie Nami. Burne Max. czterdzieści amperów, pamiętajcie, kupujcie taką wersję. Nie dajcie sobie wciskać przez jakieś polskie sklepy starych wersji. Kupujcie tylko tą najnowszą. A ona cały czas ewoluuje. I jeszcze będzie działa się ta ewolucja przez najbliższe, myślę, no, cały czas się będzie działa. Natomiast tutaj w tym modelu myślę, że już zostało wszystko zrobione w tym najnowszym, który jest dostępny na AliExpress. I tamten ściągajcie i zamawiajcie. Pamiętajcie tylko, że czas oczekiwania to jest jakieś dwa do trzech miesięcy. Więc w tym sezonie to już raczej nie polatacie, jeśli ją zamówicie jutro. Natomiast jeśli zamówicie ją na, pod koniec roku, no to akurat na wiosnę dostaniecie. A warto. Pozdro.